Gdybyście byli w XIX-wiecznym gabinecie zoologicznym w Warszawie, którym kustoszem zbiorów był Władysław Taczanowski, który przez lata pracował też w Radomiu i też się zajmował Muzeum Płodów Guberni Radomskiej, to zobaczylibyście takie obrazki, takie dioramy, które wtedy były. Jak widzicie, udało się w Radomiu odtworzyć. Szczególnie te szczygły. One są właściwie odtworzone razem z Paziem Żeglarzem. Takie na podstawie litografii, które były umieszczone z kolei w publikacji Bykowa z końca XIX wieku. Wtedy już Władysław Taczanowski już nie żył. No i właściwie jest to odtworzenie. Niestety tutaj wielkość tych pomieszczeń w Radomiu jest niewielka, ale tą scenę też byście tutaj zobaczyli z jastrzębiem, który niesie sójkę, jak dobrze widzę. O tak, sójeczkę. Sójeczkę. A taka scena właśnie była w gabinecie zoologicznym w Warszawie. Można by było ją zobaczyć. No ale to hipoteczna pracownia, biurko. No i kruk bez nogi. Ten akurat, ten dar hrabiny Czapskiej dla jeszcze późniejszego muzeum w Radomiu, księdza Wiśniewskiego. A tak wyglądały wtedy gabinety, tak można było podziwiać eksponaty, no zupełnie inaczej niż obecnie. Te nasze obecne są wmontowane w pewną narrację, pewną historię. No właściwie wracają też do źródeł, czyli do tych diarom, które też można było oglądać a w XIX wieku w Warszawie.